Ja z kolei robiłem tak, że oglądałem taśmę VHS-u i cofałem ją cały czas, tą taśmę, i patrzyłem na Crossa Iversona, co on wyrabia. Później szedłem na boisko i sobie wyobrażałem tego Crossa, jak on robił, i starałem się go powtórzyć. Oczywiście nie wychodziło mi. No i w pewnym momencie stwierdziłem, to mnie nudzi, bo cały czas powtarzam jeden move, więc zacząłem sobie wymyślać w głowie coś takiego, nie wiem jak ty czy reszta koszykarzy, może też tak robili. Ja sobie odpalałem gierkę w głowie.
Mhm.
Ja po prostu wizualizowałem sobie po prostu grę, że w tym momencie dostałem piłkę na przykład tyłem do kosza, byłem Kobe Bryant, w tym momencie dostałem z przodu, byłem Iversonem i sobie wymieniałem w głowie, albo nawet czasami jak byłem sam na boisku, to sobie sam mówiłem do siebie Iverson, czy tam Bryant, czy jak zebrałem jakąś fajną piłkę, to sobie krzyczałem Garnett i tak dalej.
Czyli wizualizowałeś sobie.
I ja sobie grałem koszykarzami w głowie i nagle ktoś przychodził i mnie budził z tego. I mówił, siema, Skiba, gramy 1-1? No, tak, no ja, oczywiście, no pewnie, że gramy.